Szukasz pomysłu na pyszne i proste przepisy na Wigilię oraz święta? Jeśli tak, to świetnie się składa, bo dzisiaj mam dla Was aż pięć różnych przepisów na śledzie, które są banalne do zrobienia, a przy tym świetnie smakują. Koniecznie sprawdź playlistę na moim kanale o nazwie Święta, ponieważ tam jest już kilka filmów i pojawi się jeszcze więcej propozycji na świąteczne przepisy. A jeśli moje przepisy się Wam podobają, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco. Jeśli chodzi o śledzie, to ja wybieram śledzie z oleju, z tego względu, że moim zdaniem one są o wiele mniej słone. Takie śledzie najpierw płukam pod zimną wodą, aby pozbyć się nadmiaru oleju. Następnie umieszczam w misce, zalewam zimną wodą i moczę mniej więcej trzy godziny. Po około czterdziestu pięciu minutach wymieniam wodę na nową i tak kilka razy. Czasami zdarza mi się moczyć je około czterech godzin, ale to już zależy, na jakie śledzie trafię. Najlepiej jest sprawdzić, czy śledzie już są odpowiednie i nie są za bardzo słone. Moją dzisiejszą pierwszą propozycją będą śledzie po giżycku. Przypominam, że w opisie każdego filmu na moim kanale znajdziecie dokładną listę składników oraz dokładną gramaturę. Wymoczone śledzie osuszam ręcznikiem papierowym, a następnie kroję je na mniejsze kawałki. Cebulę kroję w piórka, a paprykę konserwową kroję w paski. W większej misce umieszczam pokrojone śledzie oraz pokrojone warzywa. Dodaję do nich keczup, olej rzepakowy, ocet, łyżeczkę cukru, przyprawiam solą oraz pieprzem i całość mieszam. Jeśli chodzi o sól, to bardzo polecam najpierw dodać dosłownie szczyptę, całość wymieszać, spróbować i ewentualnie później dodać tej soli więcej. Bo jeżeli śledzie będą słone, dodamy jeszcze do tego sól, no to całość może wyjść po prostu za słona. Także tutaj sól dodajemy stopniowo. Śledzie najlepiej jest odłożyć do lodówki na co najmniej kilka godzin, aby całość przeszła smakiem. No i też po to, aby cebula zmiękła. Moja dzisiejsza pierwsza propozycja śledzi jest gotowa, także przekładam je do czystej miski. No i z takiego przepisu z moich proporcji wyjdzie Wam taka miska śledzi. Te śledzie są naprawdę przepyszne, są to jedne z moich ulubionych, także koniecznie musicie sobie ich spróbować. Moją kolejną dzisiejszą propozycją będą śledzie w sosie grzybowym. To jest zdecydowanie mój faworyt i na świętach nie może zabraknąć tego przepisu. Zaczynam od namoczenia suszonych grzybów. Jak widać, ja już tutaj grzyby mam namoczone i moczyłam je całą noc. Pamiętajcie tylko, aby nie wylewać wody z tych grzybów, ponieważ ona przyda się na dalszym etapie przepisu. Cebulę oraz grzyby kroję w mniejsze części. Jeśli chodzi o mnie, to ja tutaj bardzo polecam cebulę szalotki, ale jeśli chcecie, to możecie użyć jednej dużej białej cebuli.
Na patelni rozgrzewam masło klarowane, a następnie podsmażam cebulę oraz grzyby przez około sześć minut. Następnie dolewam wodę z moczenia grzybów, a także zwykłą wodę. Całość przyprawiam solą oraz pieprzem i wszystko mieszam. Przykrywam przykrywką i duszę około dwadzieścia minut. Po tych dwudziestu minutach ściągam przykrywkę i duszę jeszcze piętnaście minut. Najważniejsze to po prostu sprawdzić, czy grzyby są miękkie. I tutaj również zaznaczę, abyście nie wylewali wody z duszenia grzybów, ponieważ kilka łyżek będzie potrzebnych na dalszym etapie przepisu. W międzyczasie siekam natkę pietruszki. Wymoczone śledzie osuszam ręcznikiem papierowym, a następnie kroję je w mniejsze części. W misce umieszczam śmietanę, majonez, grzyby, natkę pietruszki, sól i pieprz do smaku i całość mieszam. I tutaj również polecam, tak jak w poprzednim przepisie, dodać tylko troszkę soli, no bo lepiej jest później dodać jej więcej, niż od razu dodać za dużo i ratować te śledzie. Do gotowego sosu dodaję pokrojone wcześniej śledzie, a także kilka łyżek wody z gotowania grzybów i całość mieszam. Takie śledzie polecam odłożyć na co najmniej kilka godzin do lodówki, aby całość przeszła smakiem. Tutaj jak widać moje śledzie już są gotowe, także przekładam je do czystej miseczki i muszę Wam tutaj powiedzieć, że te śledzie to jest zdecydowanie mój faworyt. Nie wiem jak Was zachęcić, ale koniecznie musicie zrobić je na Wigilię albo święta, z tego względu, że zasmakują one dosłownie każdemu. Chyba że ktoś bardzo nie lubi grzybów, no to ewentualnie może wtedy, ale jeśli ktoś lubi, to jest to przepis numer jeden, który musicie zrobić. Moją kolejną propozycją będą śledzie po cygańsku. Ten przepis można zrobić z keczupem pikantnym i bardzo Wam polecam, ale jeśli nie lubicie pikantnych opcji, to po prostu pikantny keczup zamieńcie na łagodny. Zaczynam od pokrojenia cebuli białej, ogórków konserwowych oraz pieczarek marynowanych. Jeśli macie w domu grzyby marynowane, to jak najbardziej możecie dać grzyby zamiast pieczarek.
Następnie wymoczone śledzie osuszam ręcznikiem papierowym i kroję je w mniejsze części. W misce umieszczam wszystkie pokrojone składniki, dodaję keczup, musztardę, sól oraz pieprz do smaku, łyżeczkę octu i wszystko mieszam. Takie śledzie również odkładamy na co najmniej kilka godzin do lodówki, przede wszystkim po to, aby całość przeszła smakiem, ale też aby cebula fajnie zmiękła. Moja kolejna propozycja w dzisiejszym filmie, jak widać, jest gotowa. Jest to kolejna banalna propozycja, którą zrobicie dosłownie z zamkniętymi oczami. Także jeśli nawet Wam się wydaje, że nie umiecie gotować, to z moim kanałem i z moimi przepisami podbijecie serca, a tak właściwie to żołądki wszystkich innych osób, którym będziecie robić te przepisy. Moją przedostatnią dzisiejszą propozycją będą śledzie w sosie majonezowo-musztardowym. Zaczynam od pokrojenia cebuli w piórka, a papryki konserwowej w mniejsze części. W misce umieszczam pokrojone składniki, dodaję łyżeczkę octu, śmietanę, majonez, musztardę, sól oraz pieprz do smaku i całość mieszam.
Do takiego gotowego sosu dodaję pokrojone śledzie, całość mieszam i odkładam na co najmniej kilka godzin do lodówki. Korzystając z okazji, chciałabym tylko przypomnieć, abyście zerknęli sobie na playlistę o nazwie Święta na moim kanale, ponieważ jest tam już kilka filmów z przepisami świątecznymi, a pojawi się ich jeszcze więcej. Wszystko jest w jednym miejscu, więc myślę, że jest to duże ułatwienie. Moja kolejna dzisiejsza propozycja jest gotowa. Wierzch posypałam jeszcze posiekaną natką pietruszki, aby to troszeczkę ładniej wyglądało. Te śledzie również jedli moi rodzice, którym na maksa one smakowały, więc myślę, że jest to dobra rekomendacja. Moją ostatnią propozycją w dzisiejszym filmie będzie największa klasyka, ponieważ będą to śledzie w sosie śmietanowym z ogórkiem kiszonym oraz cebulą i koperkiem. Cebulę i ogórki kiszone kroję w kostkę, a koperek siekam. Śledzie kroję w mniejsze części. W misce umieszczam wszystkie pokrojone składniki, dodaję śmietanę, sól oraz pieprz do smaku i całość mieszam. I tak właściwie to jest już koniec tego przepisu, także to jest kolejna moja i tak właściwie ostatnia propozycja w tym filmie. Wydaje mi się, że te śledzie są taką największą klasyką i je robi się najczęściej na Wigilię oraz święta. Także koniecznie dajcie znać, jakie śledzie u Was się robi na wigilijny albo świąteczny stół. Bardzo polecam, abyście sobie zrobili jakieś śledzie z moich przepisów z tego filmu, ponieważ wszystkie tak naprawdę bardzo polecam i każde na maksa mi i mojemu mężowi smakowały, więc myślę, że również Wam zasmakują. A mój mąż ogólnie jest największym fanem śledzi, także myślę, że jest to najlepsza rekomendacja. Kochani, to by było wszystko w dzisiejszym filmie. Dajcie koniecznie znać, czy przepisy się Wam spodobały. No i dajcie też znać, czy któryś przepis wykorzystacie na święta. Oczywiście będzie mi bardzo miło. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie lajka pod tym filmem, komentarz oraz subskrypcję mojego kanału, bo dzięki temu może on docierać do nowych osób. A moim wielkim marzeniem jest dobić do stu tysięcy subskrypcji. Jak widać, już niewiele brakuje, także mam nadzieję, że niebawem będę mogła spełnić to marzenie. Do usłyszenia w kolejnym filmie.